Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, przyszedł czas na lutowe pudełko Pretty Box. Także zapraszam Was gorąco do oglądania. Zobaczymy, co tutaj się tym razem znalazło. Kartonik standardowo biały i tutaj mamy taką uroczą tasiemkę w sówki. Przypomnę tylko, że koszt takiej przyjemności to 79 zł i w tym momencie można kupić edycję marcową. Także jeżeli macie ochotę zakupić edycję marcową, to link znajdziecie w opisie, zarówno do Facebooka, jak i do strony. No i zobaczmy, uwaga. Otwierając pudełeczko, było też kilka podpowiedzi, też o tym wspomnę. Otwierając pudełeczko, ukazuje się nam karteczka. W dniu walentynki niosę kosmetyczne nowinki. I tutaj mamy podaną zawartość wraz z krótkim opisem i podanymi cenami. No i zacznijmy od produktu, który był ujawniony i miał nas zachęcić do zakupu tej edycji. I jest to produkt marki Benton. Jest to produkt marki Benton, dokładnie Aloe Propolis Soothing Gel, czyli jest to, moi drodzy, nic innego jak po prostu żel aloesowy, który dodatkowo zawiera propolis i inne składniki. I koszt takiej przyjemności, jest to produkt koreański, szukam pojemności, 100 ml i koszt takiej przyjemności to, uwaga, 130 zł. Także już ten produkt na dzień dobry konkretnie przewyższa cenę zakupu tego pudełka. Dobroczynne działanie aloesu 80% wzbogacono o imponujące właściwości propolisu 10%. Całość formuły dopełniają naturalne wyciągi roślinne. Żel jest lekki, bezzapachowy, nie zostawia tłustej i klejącej się warstwy. Aloes nawilża i koi skórę, utrzymuje wilgotność, działa przeciwzapalnie, łagodząco, posiada właściwości filtrujące promienie słoneczne. Propolis wykazuje działanie grzybobójcze, bakteriobójcze, antywirusowe, regenerujące i dezynfekujące. Zapobiega nadmiernemu przetłuszczaniu się skóry. Żel sprawdzi się przy każdym typie cery, można go stosować pod makijaż jako serum. Marka Benton jest marką, która od niedawna pojawiła się w sklepie Skin 79 i z tego co wiem, właśnie stamtąd pochodzi ten produkt. Tak? Tak. Oni są wyłącznym dystrybutorem. Także tutaj mamy pierwszy produkt. Drugi produkt, o którym również było w podpowiedziach, była podpowiedź, że znajdzie się rzecz od firmy Nowa Kosmetyki serii Go Cranberry i ta rzecz to delikatna pielęgnacja, żel do higieny intymnej. Mam tutaj żel do higieny intymnej o pojemności 150 ml.
Tutaj mamy tylko 3 miesiące na zużycie tego produktu po otwarciu i jego cena to jest 20 zł. Łagodny żel przeznaczony do codziennej pielęgnacji i higieny intymnej, chroni oraz oczyszcza okolice intymne, pomagając zachować odpowiednie pH. Polecany dla kobiet oraz nastolatek. I tutaj mamy oczywiście ekstrakt z owoców żurawiny, tak jak w tej całej serii kosmetyków, kwas mlekowy. Kolejna rzecz to, moi drodzy, świeczka. Tak mi się wyciągnęło, jest to świeczka w puszce Eden. I jaka to jest firma? To jest firma Eden. Tak by chyba wychodziło. I jest to, zobaczcie, taka urocza świeczka, ona kosztuje 20 zł, wykonano z metalowej blachy, którą wypełniono zapachowym woskiem. Świece posiadają instrukcję bezpiecznego użytkowania. No ewidentnie ta instrukcja nawet u mnie się odkleiła, więc tak sobie dynda. I tu mamy napisane Botanical Garden i mój zapach to jest jaśmin i granat. A tutaj mam róża i jaśmin. Ale to jest na pewno jaśmin i granat, ponieważ tu jest napisane granat. Także to jest taka świeczka w puszce. Pachnie dosyć delikatnie i szczerze mówiąc nie czuję żadnego konkretnego zapachu. Może lekko kwaskowo, no zobaczymy. Ale to Wam więcej opowiem na temat tego, na ile jestem zadowolona z poszczególnych rzeczy. I tak jak wspomniałam, koszt takiej świeczki to jest 20 zł i tutaj rozumiem, że różne były opcje jakby do dostania. Tak mi się przynajmniej wydaje. I kolejna rzecz to naturalne mydło marki Enclair. Naturalne mydło w kształcie serca, to są jakby dwa te serca zlepione ze sobą. I koszt takiego mydła to jest 15 zł. Nasze ręcznie robione urocze mydło w kształcie serca. Poczuj, jak wspaniale myje Twoją skórę. Kształt i specjalnie dobrane składniki wprowadzą Was we wspaniały nastrój. Skóra stanie się nieodparcie delikatna i nawilżona, nie tylko dla zakochanych. I kolejna rzecz to balsam do ust truskawkowy. I tutaj mamy 7 ml. Firma to jest Olival. I jest to, słuchajcie, balsam pochodzący z Chorwacji. Jest to chorwacki balsam do ust. Truskawkowy balsam do ust zapobiega zaczerwienieniom oraz wspomaga gojenie się spierzchniętych ust. Codzienne stosowanie kosmetyku sprawi, że wiecie, no, że nasze usta będą piękne. Dostępny również w innych aromatach, wanilia, jabłko, propolis i mi się wydaje, że my tutaj wszystkie dostałyśmy truskawkę. Przynajmniej truskawka jest na zdjęciu i truskawka jest w moim boksie. Także i tutaj mamy 12 miesięcy po otwarciu na zużycie tegoż balsamiku. I mamy jeszcze dwie rzeczy w pudełku. I to jest penseta. Penseta z uroczym mopsem pozwoli Ci nadać idealny kształt oprawy oka. Cena 8 zł.
No i pewnie to widzicie na przebitkach, jest to penseta właśnie z różowa penseta, co więcej z mopsem. I kolejna rzecz to peeling do paznokci Flaming. Każdy pilniczek do paznokci wykonany jest z kartonu i posiada ozdobny nadruk i koszt według karteczki tegoż pilniczka to 6 zł. Jest to taki pilniczek, że z jednej strony mamy tego flaminga, a to jest chropowate są obydwie strony, tak? Czyli tutaj nie ma chyba innej grubości, ścieralności, czyli pilniczek jest dwustronny, tu jest flaming, tu jest czarny. W boksie mamy jeszcze torebeczkę <laughs> chyba dodaną do mydła jako tako. Rabat, próbkę water cream, próbkę kremu, ulotkę właśnie z firmy Benton. Tutaj mamy ofertę wypisaną tejże firmy i próbki od Nowa Kosmetyki. Zobaczmy, co tutaj za próbki. Znaczy właściwie to próbkę, przepraszam. Próbkę odżywczo wygładzającego kremu pod oczy. I wartość tego pudełka to aż 208 zł. Więc mamy tutaj potencjalny zysk 129 zł. Jak musicie przyznać, zysk dosyć konkretny. Zresztą tak jak wspomniałam, pierwszy kosmetyk już przewyższa znacząco cenę zakupu tego pudełka. No i teraz Wam powiem, na ile z poszczególnych rzeczy jestem zadowolona. Pierwsza rzecz to ten właśnie żel z Benton. Zastanawia mnie, jaką on ma datę ważności, ponieważ ja w tym momencie mam obstalowaną tą pielęgnację twarzy i nie do końca mogę coś wcisnąć. Jeżeli się nie mylę, to ten produkt jest bardzo długo ważny, więc może poczekać. Naprawdę to jest data ważności? 2024 rok? No więc dobrze, więc jeżeli data ważności jest faktycznie aż tak strasznie długa, no to to sobie poczeka. Ja bardzo lubię takie produkty właśnie na bazie aloesu. Faktycznie takie żele aloesowe świetnie działają na moją twarz. I szczerze mówiąc, myślę, że tego kosmetyku nie będę używała aż do czerwca. I jeżeli w tym roku pojedziemy na wakacje, to mam nadzieję, że właśnie to wtedy zabiorę ze sobą ten żel po prostu na wakacje zamiast innej pielęgnacji twarzy. Bo na wakacjach zazwyczaj nie chce mi się stosować tych wszystkich, wiecie, rytuałów pielęgnacyjnych, które robię normalnie w domu, nakładać serum, jeden krem, drugi krem i tam odprawiać innych hecy. Więc myślę, że ten kosmetyk będzie właśnie świetny w ogóle na lato, na okres wakacyjny, kiedy może będą upały i nie będzie mi się chciało po prostu smarować nie wiadomo czym, żeby, wiecie, nie obciążać dodatkowo tej twarzy, kiedy jest tak bardzo gorąco. Więc super, przyda się, na pewno się nie zmarnuje, poczeka sobie cierpliwie do ciepłych miesięcy. Druga rzecz to ten delikatny żel do higieny intymnej. Ja nie używam tego rodzaju kosmetyków. Szczerze mówiąc, miałam nadzieję, że tutaj znajdzie się ten olejek myjący do twarzy i tutaj bym piała, gdyby on się znalazł. Natomiast no nie używam tego rodzaju kosmetyków. Podejrzewam, że można go zużyć także do innych, że tak powiem, rzeczy.
Albo po prostu do mycia ciała, tylko nie wiem, czy to wtedy za bardzo ma sens. No, zastanowię się jeszcze, co dokładnie z nim zrobić. Może Wy macie dla mnie jakąś podpowiedź, jak mogę użyć takiego żelu, czy po prostu myć właśnie tym ciało, czy wiem, że kiedyś żelami do higieny intymnej polecało się myć włosy, więc może ktoś z Was ma jakiś pomysł. Jeżeli pomysłu będzie brak, to myślę, że po prostu ten żel powędruje do kogoś innego, do kogoś, kto takich żeli po prostu używa. Kolejna rzecz, no to rzecz, która tutaj przywołała uśmiech na mojej twarzy, a więc balsam do ust truskawkowy, co więcej z Chorwacji. Mam nadzieję, że w tym roku uda mi się osobiście Chorwację odwiedzić, ale byłam dwukrotnie i żadnego kosmetyku chorwackiego sobie nie przywiozłam, więc proszę, więc dostałam w polskim Beauty Boxie. Myślę, że się przyda, nie wiem, jaka tutaj jest z kolei data ważności tego, czy ja już teraz muszę się decydować na jego rozpoczęcie używania. Nie, data jest bardzo długa, bo to jest luty 2019 rok, więc może także zostawię go sobie na wakacje, czy na ten ciepły okres, bo w tym momencie mam inny otwarty balsam do ust, a nawet 2 czy 3, więc nie do końca mogę w tym momencie już zacząć używać tej uroczej truskawy. Mam nadzieję, że zapach tego kosmetyku będzie piękny. Wiecie co, to jest właściwie rok po otwarciu, więc na zużycie, więc mogę otworzyć i powąchać. Pachnie dosyć delikatnie, chyba truskawkowo, ale ten zapach jest naprawdę bardzo delikatny. Widzę, że balsam ma taką dosyć zbitą konsystencję. No zobaczymy. Przyda się, no ale tak jak mówię, również nie na teraz. Kolejna rzecz to jest mydło marki Enclair. No niestety to mydełko powędruje do kogoś, ponieważ ja mydeł w kostce nie używam i nie potrafię jakby znaleźć, jakkolwiek głupkowato teraz nie zabrzmi, dla niego zastosowania u mnie w domu. W związku z tym to mydło powędruje w prezencie do kogoś. Myślę, że osoba obdarowana się ucieszy, bo dosyć ładnie to wygląda. No i mamy kolejne rzeczy. Kolejną rzeczą jest świeczka. Wiecie, że ja bardzo lubię świeczki. Ostatnio palę je częściej niż jeszcze niedawno. Mam nadzieję, że mi się spodoba. Opakowanie jest naprawdę przeurocze, takie wiosenno-wakacyjne, dosyć ozdobne. Zapach świeczki, tak jak wspomniałam, jest dosyć delikatny, więc ta świeczka zdecydowanie od razu sobie urwijmy ten jej dół, tą instrukcję użytkowania i myślę, że tą świeczkę sobie już dzisiaj rozpalę. Zobaczymy, dam Wam znać, jak mi się ten zapach spodobał. Także fajnie. 20 zł w ogóle nie kojarzę, powiem Wam, tych świeczek. No i mamy jeszcze dwa gadżety. Pierwszy gadżet to urocza penseta z mopsem. No penseta jest bardzo urokliwa, ale myślę, że powędruje do kogoś na prezent, ponieważ ja mam swoją pensetę z Sally Hansen, którą bardzo lubię. Ona jest taka, wiecie, to jest ta taka precyzyjna penseta. Więc raczej ta mi się nie przyda, a jest na tyle urocza, że myślę, że w prezencie będzie dużo fajniej ją komuś po prostu podarować.
Także penseta idzie do oddania. Ewentualnie zawsze można także taką pensetę użyć, jeżeli się nie boicie, do przyklejania sztucznych rzęs. I kolejna rzecz to jest ten pilnik do paznokci Flaming, wykonany z kartonu. <clears throat> Pilnik jest dwustronny, jest dosyć taki urokliwy, w klimacie, powiedziałabym, wakacyjnym. Flamingo Pink. Pink. Natomiast ja raczej nie znajdę dla niego zastosowania, ponieważ używam od dawna moich ulubionych pilniczków z Rossmanna, więc podejrzewam, że peeling także pójdzie do oddania wraz z mopsem, może nawet w duecie trafią do jednej i do tej samej osoby. No i to cała zawartość pudełka. Dajcie znać, na ile Wam ona przypadła do gustu, czy kupiłyście, czy byłybyście zadowolone. Tak jak wspomniałam, ja bardzo się cieszę z tego kosmetyku, szczególnie, że jego cena zakupu jest bardzo wysoka, jak dla mnie. 130 zł to nie małe pieniądze. No i świetnie mi się to właśnie, mam nadzieję, sprawdzi w tym okresie wakacyjnym. Czekam na Wasze komentarze. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was do kolejnych filmów. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!